Siemanko, jest niedzielne popołudnie, przepiękna pogoda, chociaż moja bluza może nie wskazuje na to, ale jest naprawdę bardzo przyjemnie w porównaniu do ostatnich dni. No i stwierdziłam, że nagram vloga treningowego. Bardzo dużo w ogóle osób zawsze pisze, że chcecie te vlogi, a ja trochę się bałam nagrywać vlogi, bo dla mnie, no ja mam moim zdaniem niezbyt ciekawe życie i tak nie czuję, że komuś się fajnie ogląda takiego zwykłego, codziennego vloga, no ale skoro prosicie, no to nagrywam, bo dla mnie to przecież żaden problem. No i jesteśmy z Sakerem, z Milką na siłowni. Ja dzisiaj będę sobie robić taki trening FBW. No i mam nadzieję, że będziecie się dobrze bawić, że właśnie nie będzie zbyt nudno. I postaram się przemycić trochę takich wątków merytorycznych. Na pewno chcę pokazać... No hej, myszko! <laughs> Na pewno chcę pokazać swoją rozgrzewkę, bo bardzo dużo pytań zawsze mam o rozgrzewkę, taką przykładową. Moja może nie jest wzorowa, pewnie można się do czegoś przyczepić, ale u mnie się bardzo fajnie sprawdza. Ja dzisiaj robię trening całego ciała, czyli trening FBW, no i właśnie rozgrzeję sobie całe ciało.
Więc rozgrzewkę zawsze zaczynam od takich ćwiczeń, powiedzmy aerobowych. Jak jesteśmy u nas na siłce, no to wybieram airbike'a. To jest super sprzęt, no bo trenujemy zarówno dół ciała, jak i górę ciała. I tutaj taka porada, jeśli trenujecie właśnie systemem FBW, no to fajnie jest się rozgrzewać na przykład na orbitreku albo na wioślarzu, a niekoniecznie bieżnia czy rowerek, no bo tam jednak pracują wyłącznie nogi. No ale jeśli nie macie innej możliwości, no to i bieżnia, i rowerek będą ok, bo chodzi głównie o to, żeby podnieść temperaturę ciała. Po takim airbike'u robię sobie skrętoskłony, wymachy nóg w przód, w tył, tutaj żeby gdzieś te zakresy poprawić. Mnie dosyć mocno spina, czy to na MMA, czy właśnie na treningach siłowych, także staram się gdzieś tam troszkę porozciągać, tylko jest to rozciąganie dynamiczne, to zaznaczę, że nie tkwię w tej pozycji tam nie wiem, minutę czy 30 sekund, tylko raczej to są takie 3-5 sekundowe pozycje rozciągnięcia właśnie nóg. Staram się te nogi dosyć dobrze rozciągać, bo jak zobaczycie później na moim przysiadzie takim rozgrzewkowym, gdzieś tam mi się ta miednica mocno podwija. Oczywiście to do pewnego stopnia jest ok, no ale po prostu czuję, że powinna być trochę bardziej rozciągnięta przed tym treningiem nóg, dużo pewniej się czuję, więc właśnie tego typu rozciąganie nóg tu, no ja najbardziej skupiam się właśnie na nogach, ta góra gdzieś tam mi nie sprawia problemu, mam raczej w porządku zakresy, więc tak tylko gdzieś tam plecy, no i zaraz też będę oczywiście robić serie wstępne. O, tutaj widzicie mój przysiad, że gdzieś tam mi się ta miednica mocno zawija. No tak jak mówię, to nie jest błąd, ja też tutaj w tej rozgrzewce nie skupiałam się mocno na tym, żeby tego batwinka nie było. No ale to jest znak, że warto nad tym popracować. Później rozgrzewam ręce w ten sam sposób, czyli krążenia w przód, w tył, takie wymachy w przód i na boki. Właśnie staram się dosyć dobrze swoją klatkę piersiową rozgrzać, bo po operacji no muszę po prostu uważać. Gdzieś tam dobrze rozgrzać te moje blizny, żeby nic mnie nie ciągnęło, tym bardziej, no, że ćwiczenie na klatkę jest pierwszym ćwiczeniem i się mocno w nie angażuję. No i tutaj też właśnie w ramach rozgrzewki jeszcze robię sobie takie pompki w podporze, bo to jest typowo już przygotowanie do wyciskania na ławie. Również jako część rozgrzewki górnych partii mięśniowych robię sobie przyciąganie drążka do klatki. No i kolejnym elementem rozgrzewki górnych partii ciała jest wyciskanie na barki. Tutaj biorę małe ciężarki, tak żeby te barki, żeby ich nie zmęczyć, ale żeby gdzieś tam poczuły, zaangażować je do pracy i dogrzać. To też przyda mi się właśnie zaraz do wyciskania na ławce. No i jeśli chodzi już o wyciskanie na ławce, to zaczynam serie wstępne, nie wliczam ich w serie główne. To samo w kwestii przysiadu bułgarskiego. Przysiad bułgarski mocno nam naciąga wszystkie struktury, więc nie wyobrażam sobie nie przygotować się do niego, także robię sobie dwie serie wstępne, jeśli chodzi o Bułgary. Jedna jest bez ciężaru, jedna jest z ciężarkami 4-kilogramowymi, a potem już przechodzę do treningu głównego.
Dobra, no i to po takiej ogólnej rozgrzewce robię sobie zawsze jeszcze takie serie wstępne. Teraz pierwsza jest łaba, więc robiłam sobie pustą sztangą. Teraz mam 30 kilo, szalone. Zrobiłam też dwie serie wstępne Bułgarów, bo będę łączyć te dwa ćwiczenia. No i zaczynam od ławy. Od 5 lat robię tym samym ciężarem, ale wciąż mnie to tak samo cieszy i jara i nigdy nie przestanę. Jak chcesz, to uważaj, żeby cię nie ten, ty mi nie przeszkadzasz, tylko się nie zahaczyła.
A, dobrze, dobrze.
Stranded in the open, dried out tears of sorrow, lacking all emotion, staring down the barrel, waiting for the
No, niezmiennie od 5 lat właśnie jest 30 na 8. 3 serie, to taki mój stały element, ale bardzo to lubię. No i teraz od razu przechodzę na Bułgary. Dziękuję, Michale.
I jeśli chodzi o Bułgary, to tutaj zawsze jak je robię, to zdradzam ten tip. Jeśli pracujecie bardziej nad pośladkami i bardziej zależy Wam nad tym, żeby angażować mocniej pośladek, a nie mięśnie czworogłowe uda, to polecam bardzo pochylić się w przód, bo to, że Wy się pochylacie w przód, sprawia, że dużo większe zgięcie następuje w biodrze. A jeśli Wasze biodro będzie się zginać i prostować, to wtedy właśnie pobudzacie do pracy pośladki, bo jeśli ten ruch będzie bardzo pionowy, czyli będziecie schodzić po prostu góra-dół, bez tego pochylenia tułowia w przód,
<laughs> Jeszcze nie, ale już blisko.
Pamiętamy na 2 tygodnie.
A już mieliśmy tak, że byłam 2 razy lżejsza. Równe 2 razy.
no to wtedy bardziej obciążacie po prostu mięsień czworogłowy uda. No i to samo oczywiście na drugą nogę. Ja tutaj mam dosyć małe ciężary, bo już robiłam swego czasu chyba 14, a teraz mam w łapkach 6 kg, jeśli dobrze pamiętam. No i robię sobie to po prostu pod rząd, czyli prawa noga i lewa noga. Ale jak już brałam większe ciężary i to ćwiczenie gdzieś tam dużo bardziej mnie obciążało, no to wybierałam po prostu przerwę, czyli robiłam jedną nogę, odpoczywałam minutkę czy dwie i potem drugą nogę. No i potem od razu już przechodzę znowu na sztangę. Jak widzicie, ja tutaj dosyć mocno mostkuję. Aż taki mostek nie jest potrzebny, chociaż wiele osób robi oczywiście dużo głębszy i dużo większy ten mostek. Ale pamiętajcie, że mostek jest poprawny.
Zebrała się jednak trochę większa ekipa na siłkę, to oczywiście super. No ale właśnie nie chcę tak, żeby ktoś się nie czuł źle, jak nagrywam, żeby się nie czuł speszony, więc po prostu nagrywam siebie i będę podkładać Wam audio, no ale teraz wykorzystam chwilkę, że właśnie powiem, że zawsze łączę w takim FBW, żeby jak najwięcej ćwiczeń, jak najlepiej przetrenować ciało w jak najkrótszym okresie czasu, bez czasu. No to po prostu łączę sobie ćwiczenie na górę i ćwiczenie na dół. I teraz w drugiej jakby takiej serii łączę ze sobą hip thrust, to jest ćwiczenie na dół, oczywiście na pośladki. I jako ćwiczenie na górę jest ściąganie wyciągu do klatki piersiowej. A w trzeciej takiej serii będę łączyć Rumuna. I w sumie jeszcze nie wiem co, coś na plecy pewnie, albo o, barki, no tak, jeszcze barki. To zobaczymy zaraz, a teraz postawię Was i robię hip thrust. Hip thrust to mam chyba 80 kilo. Chyba to jest 80 kilo. Zobaczymy, na ile pójdzie, bo dawno nie robiłam.
Znowu komar tu lata. I hip thrust łączę z ściąganiem drążka wyciągu górnego do klatki nachwytem. Tutaj taka wzmianka, wiele osób robi to za głowę i generalnie nie ma w tym jakby nic strasznego, jeśli macie odpowiedni zakres i jeśli potraficie to zrobić dobrze, a mało osób niestety jest w stanie robić to dobrze i dużo osób wygina wtedy głowę do przodu, gdzieś te barki w ogóle są rozechwiane? Rozchwiane. A nie ma to nic na celu, w sensie ściąganie za głowę nie da Wam nic więcej niż ściąganie do klatki, także nie musicie tego robić, to nie, bo słyszałam, mój dawny trener, jak się przygotowywałam do zawodów, też mówił, że jak ściągam za głowę, to bardziej <laughs> angażuję do pracy tylnie akton naramiennych, to jest straszna głupota, wcale tak nie jest, także polecam do klatki. No chyba że jest Wam bardzo wygodnie i jesteście pewni swojego zakresu, to możecie ściągać sobie za głowę. No i później hip thrust. O hip thruście jeszcze nic nie mówiłam, ale jest specjalny film, bardzo, bardzo obszerny o hip thruście. Ja go tutaj podlinkuję dla wszystkich osób, które mają jakieś pytania do tego ćwiczenia, problemy z nim. No to stworzyłam taki film, w którym chyba poruszam wszelkie kwestie, od tego, jaką wysokość ławeczki dobrać, jakie ciężary dobrać i tak dalej, i tak dalej. Więc w kwestii hip thrusta, no to po prostu odsyłam Was do tego materiału. No i później znowu ściąganie drążka. Tutaj sobie majstruję z ciężarkami, bo Saker zamówił takie fajne obciążenia pół kilograma, więc sobie tutaj dodałam właśnie chyba 4 takie, już nie pamiętam nawet. No i tutaj to jest właśnie jedno z ćwiczeń na plecy, które wykonuję. Ja oczywiście rotuję mocno te ćwiczenia, bo teraz jak nie mam planu i trenuję po prostu kiedy mam czas i kiedy mam ochotę, no to wybieram te, na które po prostu danego dnia mam ochotę, ale najczęściej to jest właśnie ściąganie drążka do klatki piersiowej. Bardzo lubię to ćwiczenie. Fajnie gdzieś tam wzmacnia nas, tylko pamiętajcie, że to Was nie przygotuje do podciągania się na drążku. Wzmocni oczywiście Wasze mięśnie, ale jakby sam drążek musicie katować no po prostu osobno.
I później kolejną serią ćwiczeń, którą wykonuję, to jest Rumun i Rumun będę łączyć z wyciskaniem hantelek nad głowę. No i Rumun to jest takie ćwiczenie, będę też później o tym mówiła, ale często ktoś, dziewczyny <laughs> najczęściej, pytają mnie, jak dobrze przetrenować pośladki bez trenowania przodu ud, bo macie rzekomo za duże uda i chcecie tylko pośladki. Nie wierzę, że macie za duże uda, pewnie są piękne kobiece, no ale niech Wam będzie. No to do takiego ćwiczenia właśnie super się sprawdzi martwy ciąg rumuński, bo tutaj możemy wziąć już solidne ciężary, bo to jest ćwiczenie dosyć złożone. No i idealnie pracuje nam po prostu ten pośladek, bo widzicie, jakie tu jest właśnie to zgięcie biodra. To jest to, o czym mówiłam przy Bułgarach, że bardzo duże jest tutaj zgięcie biodra, a jak jest zgięcie biodra, to znaczy, że nasz poślad solidnie pracuje. No i to ćwiczenie łączę z wyciskaniem hantli nad głowę. Jeśli chodzi o ćwiczenia na barki, to mocno się nie skupiam, w sensie robię sobie po prostu takie jedno ogólne, to jest zawsze wyciskanie właśnie albo hantli, albo OHP. No i robię jedno ćwiczenie albo dwa na tylni akton barków, z tego względu, że trenuję to MMA i jakby te moje barki są cały czas przemęczone. Ja mam ciągły zakwas, teraz jeszcze dodaliśmy do treningu parter i jak się musiałam wydostawać spod mojego trenera, to gdzieś te barki strasznie dostały. Nie sądziłam, że barki będą mnie najbardziej boleć. No i czułam też tutaj wyciskając te hantelki, że te barki strasznie mnie bolą.
Zostaliśmy z Sakerkiem sami, więc teraz mogę więcej pogadać. U mnie już praktycznie końcówka treningu, też w ogóle dzisiaj mało zjadłam, a jest już bardzo późno, nie wiem nawet, która jest godzina. Wiesz, która?
18:20.
No, 18:20, ja w sumie jestem na jednym posiłku i to był omlet. Nie sądziłam, że dzień się tak rozjedzie. Już tak czuję, że mi trochę zaczyna brakować energii. Także robię sobie jeszcze właśnie Rumuna połączonego z wyciskaniem na barki. Potem sobie zrobię narciarza i face pull, no i myślę, że będzie finito. Rumun, moje ukochane ćwiczenie, doszłam już w nim do 77,5 na 8, to było niesamowite. Przy wadze 56 kg to chyba mój w ogóle najlepszy wynik siłowy, no nie licząc martwego sumo, no ale to tam trochę inaczej. No i Rumuna kocham, mimo że zeszłam do 50 kg. Ale coś za coś. Zabawa. I robię sobie z paskami, bo no dużo łatwiej. A nie robię tego ćwiczenia, żeby wzmacniać chwyt, tylko żeby przetrenować dupę, także no nie ma sensu się katować po prostu.
Ciężko, ale nie aż tak. Dołożę sobie 5 kilo. Fajnie. Idę wam pokazać, jaki się piękny zrobił zachód słońca powoli. Ojej, pięknie. Spójrzcie. I tylko te śmietniki, nie? Idealnie pasują do pięknego obrazu. Gdzieś tu jest Błażej i ma pokazać triki. Powiedział, że postara się przewrócić, żeby były lepsze wyświetlenia.
Może się uda.
No. Czekamy, Błażej. Nie no, tak naprawdę to się nie wywalaj. <gasps> Widziałam, jak pokazywałeś, że się chcesz tego nauczyć.
No a teraz robię to na wzniesieniu i mimo tego, że to jest kilka centymetrów, to psycha strasznie siada.
No. Nie no, to jest w ogóle dla mnie... Bardzo się boję takich rzeczy.
Op. W ogóle to, najniebezpieczniejsze to jest to.
Ja tylko widzę, jak ci kółko wpada w tą paletę.
Ja się bardziej boję, że to mi wiesz, wywali się.
No. Nagram z takiego bliskiego tego. Nice.
No i teraz będzie wstawka z pozowania Sakera. Przepraszam Was bardzo za tą jakość, za to ziarno, które się stworzyło. Błażejek chciał nam pomóc i coś tam mi pozmieniał w ustawieniach aparatu, żeby było jaśniej, no i wyszło tak jak wyszło, więc przepraszam za to, że ta jakość jest bardzo słaba, no ale forma jest bardzo dobra, także skupmy się na formie, a nie na jakości nagrania, także zostawiam Was na chwilkę z tym pozowaniem Sakera.
Brzuch bardziej wciągnij. O, git, git, no. No, dupa już ładnie pączkuje. I dół pleców. Odkąd ostatni raz pozowałeś, to jest to. To jest różnica. Git. Pamiętaj, żeby się trochę pochylać. O, właśnie. Git, dobrze nogi trzymasz obie. Poprawiłeś to. Brzuch wciągnij. Ale wciągnąłeś, w sensie było git. Miałeś taki, wiesz, jak nie myślisz, to idzie ci do przodu. Na trisku masz komara. <laughs> No, gryzą strasznie. O, git, jeszcze bardziej się zrotuj w moją stronę. Super.
Tak, ale widzę po dupie, że zeszło.
No, zeszło, zeszło. Serio, jesteś dużo suchszy.
Które wymieniłem. 10 różnych, nie? W tym na otwarcia to w ogóle tych otwarć jest kurwa kilkaset. I każdy możesz studiować parę lat. Pojebane. Cóż takie studio.
No i potem lecimy z kolejną serią Rumuna. Tutaj już dołożyłam, czyli mam właśnie 55 kg na 8 powtórzeń i to jest moja masa ciała, bo ważę właśnie około 55-56 kg. Także fajnie jest znowu podnosić siebie w tym Rumunie. I widzicie, jak tu super mi pracuje na przykład najszerszy. Ja właśnie teraz jestem dosyć szczupła jak na siebie i super mi właśnie gdzieś ten najszerszy wychodzi i widać go, gdzie on się tam zaczyna. No i kolejne ćwiczenie już końcowe to jest narciarz i to jest ćwiczenie na plecy. Tutaj też saker świetnie przygrał, jak mi się fajnie spinają i tam mi się choineczka taka robi na dole i jak mi najszerszy wychodzi. On jest u mnie dosyć nisko zaczepiony. To właśnie pod stanikiem co wychodzi, taki prążek. To jest właśnie mój mięsień najszerszy grzbietu. No i narciarz jest fantastycznym ćwiczeniem, bardzo polecam Wam tutaj się pochylić i wydłużyć fazę ruchu.
Na swoim story dałam też taką naklejkę, żebyście pytali o rzeczy treningowe, które mogę Wam tutaj wytłumaczyć, będąc na siłce. I jakaś dziewczyna zapytała, napisała tak, że ma bardzo mocny brzuch, ale nie ma widocznych kostek. I tak jak teraz tak robi, to mi się przypomniało to pytanie. No to generalnie wydaje mi się, że po prostu zbyt wysoki poziom tkanki tłuszczowej, bo to często tak jest, że no wiele osób katuje ten brzuch, robi go bardzo dużo i jakby nie twierdzę, że nie masz mocnego brzucha, pewnie masz bardzo mocny, no ale to tak samo no z każdą partią mięśniową, jeśli jesteś otłuszczona, to jak dużych nie miałabyś tych mięśni, to one i tak będą przykryte po prostu tą tkanką tłuszczową, bo ona zawsze jest nad mięśniami. No więc po prostu w tym przypadku redukcja tkanki tłuszczowej. No a jeśli uważasz, że masz bardzo niski poziom tkanki tłuszczowej i nie powinnaś schodzić jeszcze bardziej, a te mięśnie nie są widoczne wciąż, w sensie nie masz kostek, no to przypatrzyłabym się treningowi brzucha, czy na pewno trenujesz go w taki sposób, żeby te kostki były, bo możesz trzymać w planku 10 minut i to się nie przełoży na to, że będziesz miała super widoczne kostki. Także przyjrzyj się po pierwsze temu, jaki masz poziom tkanki tłuszczowej, czy on nie jest aby na pewno za wysoki, żeby mieć kratę na brzuchu, a jeśli uważasz, że jest niski, no to przyjrzyj się temu, jak ten trening brzucha wygląda. I pamiętaj, że u kobiet nie do końca zdrowe jest to, żeby no ta krata była taka widoczna. Generalnie u mężczyzn też taki poziom tkanki tłuszczowej, jaką ma teraz saker, też jest już niezdrowy.
No więc jeśli robisz to dla siebie, tylko dla swojego zdrowia, dla dobrego samopoczucia, to nie ma co żyłować tak o tą kratę, bo możesz po prostu to przypłacić zdrowiem. Pojawiło się też pytanie o to, jakie są najlepsze ćwiczenia na tył barku. No to takim chyba najpopularniejszym jest face pull. I ja go zazwyczaj wykonuję w dwóch wariantach, albo go wykonuję na lince i wtedy to trochę inaczej wygląda, bo wygląda to w ten sposób. Czyli jakby ten ruch jest trochę bardziej zamknięty w porównaniu do linki, którą zaraz zobaczycie. Okej. I możecie właśnie to ćwiczenie też wykonać sobie na takim powerbandzie cieniutkim. I wtedy, no u mnie to wygląda tak, że po prostu najpierw przyciągam i potem bardziej otwieram. Wtedy te rotatory lepiej i też boczny, środkowy akton mięśnia naramiennego pracuje. Także to spoko dla osób, które na przykład trenują w domu i nie mają wyciągu. No to jakby się nie ograniczajcie, bo na lince, no mi nawet to lepiej wchodzi, bo właśnie lepiej czuję te bareczki tutaj. Więc tutaj i tył, i środkowy akton, no a tutaj bardziej ten tył, więc co kto woli i jakie kto ma możliwości. I tutaj też chciałam zwrócić uwagę, bo ja na przykład staram się nie zapominać właśnie teraz o takich ćwiczeniach, z tego względu, że dużo mam takiej pracy push, czyli właśnie jak chodzę na to MMA, to cały czas wypuszczam te barki do przodu. No i jeśli też trenujecie w ten sposób, albo na przykład, to nie musi być MMA, tylko na przykład jeśli katujecie sobie klatę albo pompki, to też bardzo dużo jest tej pracy, więc przyda się też ta praca. Dlatego takie ćwiczenia jak face pull czy Y-raise albo T-raise, to też może pokażę albo dam przebitkę z Twoich filmów. To są ćwiczenia, które po prostu obowiązkowo musicie wprowadzić w swój trening, żeby zadbać o zdrowie barków, bo pamiętajcie, że nie ćwiczymy tylko dla efektu wizualnego, tylko żeby utrzymać gdzieś tą równowagę strukturalną, że tak ładnie to nazwę, czyli żeby siła ta push też wyrównywała się z siłą pull, więc polecam. Zostało mi dosłownie 2% baterii, także <laughs> idealnie, żeby Wam podziękować za uwagę. No i się pożegnać, kończę tego vloga. Myślałam, że jeszcze przygram może co jem wieczorem, ale wrócimy, pewnie będzie bardzo późno, jeszcze będziemy musieli wyjść z psem. Saker jeszcze teraz będzie robił cardio, ja też już jestem głodna, Więc myślę, że nie ma sensu, żebyśmy zamulali Wam tutaj więcej. Mam nadzieję, że Wam się podobało, że sobie wyciągnęliście właśnie jakąś taką merytorykę. Dajcie mi znać, czy chcecie takich vlogów więcej. Chociaż u mnie tych treningów siłowych jest stosunkowo mało, bo to jest 1 albo 2 razy w tygodniu maksymalnie przez to MMA, no ale mogę też kamerę zabierać przecież na MMA, jeśli taka tematyka Was interesuje. Także dawajcie znać koniecznie. Bardzo Wam dziękuję. No jeśli macie jeszcze jakieś pytania treningowe, to zapraszam do mnie na Instagram, bo tam staram się regularnie robić takie story merytoryczne, albo po prostu przy okazji, jak jestem tutaj, no to podpisuję gdzieś te filmiki, żeby Wam dawać jakieś takie porady.
Polecam tego trenera.
No, dzięki. A ja tego. Chociaż ten trener nie pracuje w zawodzie, więc nie polecam. Polecam siebie. No, to dziękujemy Wam bardzo za uwagę. Mam nadzieję, że było git. Buzialce.